Paździoch ze Świata według Kiepskich w kiepskim stanie? Cała prawda o zdrowiu 86-letniego Ryszarda Kotysa. Co dzieje się z aktorem serialu Świat według Kiepskich? Serialowy Paździoch ze Świata według Kiepskich bawi widzów od wielu lat. Zadziorny, wiecznie knujący s Andrzej Grabowski, skutecznie utrudnia kreskacie współlokatorom jednej z wrocławskich kamienic. Jego posta bawi, chocia kreska sam aktor jest jego przeciwieństwem i raczej myśli o sobie, jako o smutnym CZ wieku. Po raz pierwszy zagrałem posta przybli kreska on do mojego wieku. Najpierw dostawałem rolę młodszych od siebie, potem starszych. Tu miałem szans, by się skupi na problemie staroci i samotności. To by było dla mnie bardzo interesujące, wyzna szczerze gwiazdor Świata według Kiepskich teletygodniowi. Jaki czas temu pojawiby się bardzo niepokojące doniesienia, jakoby Ryszard Kotys zmaga psi ze swoim zdrowiem. CBSZCZ, cię niedawno opublikowane zdjęcie z planu serialu Świat według Kiepskich sugeruje, kreska znany aktor powróci do gry. Jak donosi zwiat seriali, faktycznie senior nie zawsze czuje się dobrze, ale aktywność zawodowa znacząco wpływa na jego samopoczucie i pomaga podnieść się, kiedy sytuacja tego wymaga. Niewiele jest osób, które w wieku Ryszarda Kotysa trzymaj tak dobry form. To wietna nowina dla jego wszystkich fanów oraz dla polskiego rodowiska artystycznego. Aktorowi kreska czymy jak najwięcej zdrowia i umiechu.